Dzień dobry. Dzisiaj zapraszam Państwa na wędrówkę po bieszczadzkiej krainie. Będę mówił o plenerach, planach filmowych filmów, które powstały w tym uroczym miejscu. A zaczynam celowo tutaj, bo mam za plecami stanicę Chreptiów. Dla wszystkich miłośników trylogii, twórczości Henryka Sienkiewicza, dla tych, którzy lubią film Pan Wołodyjowski i serial Przygody Małego Rycerza, jest to miejsce bardzo atrakcyjne. Zresztą dla każdego, bo zobaczcie, jak ładnie tutaj ktoś i jakim wielkim nakładem środków w tym pięknym miejscu, zaraz pokażę, jakie plenery się stąd roztaczają, wybudował stanicę Chreptiów. Bieszczady. Kiedyś dzika kraina, taki azyl dla ludzi szukających samotności. Azyl dla ludzi, którzy uciekali przed prawem. No i dla wszystkich takich niespokojnych duchów. Najstarszym filmem, który kojarzę, a był kręcony w Bieszczadach, to jest film Rancho Texas z Boguszem Bilewskim i z Wiesiem Gołasem, który później się świetnie sprawdził w filmie Ogniomistrz Kaleń. Film kręcony był nad Sanem we wsi Tworylne, ale niestety teraz to już jest park krajobrazowy i tam trzeba uzyskać pozwolenie od gminy, żeby tam wjechać. W zasadzie ta wieś już nie istnieje, także <laughs> można by było tylko zobaczyć miejsce po wsi. Jak jesteście Państwo w Smolniku, no to koniecznie musicie odwiedzić cerkiew pod wezwaniem świętego Michała Archanioła. Jest to obiekt objęty ochroną UNESCO. Cerkiew grekokatolicka. I taką ciekawostką jest, że wieś Smolnik po wojnie była na terenie Związku Radzieckiego. I dopiero w momencie, kiedy regulowano granicę w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym roku, to Tą wieś i te okolice właśnie przesunięto do Rzeczpospolitej Ludowej. Podsłuchałem tutaj rozmowę. Nadleśnictwo okoliczne to jest dziesięć tysięcy hektarów. No i słuchajcie <laughs> Państwo, no ciekawostka, siedemdziesiąt niedźwiedzi tutaj się po tym nadleśnictwie kręci. Proszę uważać. Jeżeli Państwo nie oglądaliście takiego krótkiego filmu, bo to film telewizyjny Wolna Sobota z Wojciechem Siemionem w reżyserii Jerzego Janickiego, to musicie <laughs> koniecznie Państwo nadrobić to, bo, <laughs> no bo warto po prostu. Jest to tak śmieszna komedia, jest to tak śmieszny film, że <laughs> nie, nie jestem w stanie policzyć, ile razy go oglądałem, ale za każdym razem po prostu mnie tak rozbawiał. No akcja się dzieje tutaj w Bieszczadach oczywiście. Tam turysta został ugryziony przez żmiję, szuka pomocy dramatycznie i trafia do Siemiona miejscowego, tam jakiegoś wozaka. Wojciech Siemion, arcyaktor. No <laughs> tutaj po prostu pokazał wielką, wielką klasę. Gra, gra, no, gra tak naturalnie i tak przekonywująco. A poza tym no, ten dowcip, który tam jest w tym filmie, no jest naprawdę <laughs> jest bardzo wyrafinowany, że tak powiem. Na przykład ta scena, kiedy Siemion opowiada prokuratorowi, w jaki sposób został sierotą, że jego tata nie uczył się języków. Ja też sobie jakoś wziąłem do serca tą radę, jak pierwszy raz obejrzałem ten film, jednak nadrobiłem to troszeczkę. A dlaczego warto znać języki? No właśnie, chociażby ta historia Siemiona o tym przekonuje. Jego tata zobaczył grób Niemca, który na imię miał Achtung, a na nazwisko Minen. Na pytanie prokuratora: Gawełek, jaką szkołę skończyłeś? No jak to jaką? Imienia Marii Konopnickiej. <laughs> W materiale o filmowych Bieszczadach nie mogłem pominąć Komańczy. Komańcza nie jest jakimś dużą, dużą miejscowością. I to miejsce związane jest z filmem, taka, że tak powiem, wielonarodowa produkcja, bo i Niemcy, i Francuzi, i Brytyjczycy, i Polacy mieli udział w tym filmie. Mam na myśli film zatytułowany Bandyta. Film reżyserii, w reżyserii Macieja Dejczera z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku.
No i właśnie Komańcza i okolice Komańczy i Połonina Wetlińska tutaj pojawiała się w kadrach filmu. Jeśli już jesteście Państwo w Komańczy, to na pewno warto odwiedzić tutaj cerkiew grekokatolicką. E, taką no dużą, naprawdę okazałą. Mam wielki sentyment do tego filmu. Z przyjemnością wróciłem po raz kolejny, go obejrzałem. Nie jest nadużyciem określenie film poetycki. E, co prawda traktuję o takich bardzo bolesnych rzeczach, bo o sierocińcu w Rumunii, bo akcja się dzieje w Rumunii i tutaj Bieszczady zastępują właśnie Karpaty rumuńskie, ale nie idzie tutaj autor na jakąś łatwiznę. Są oczywiście momenty bardzo smutne tego filmu. Film ma taki w ogóle, ogólnie film ma taki pozytywny wydźwięk, bo mówi o przemianie ludzkiej, że nikt nie jest do końca zły, ani do końca dobry. Nie? Tam jest wiele, wiele dylematów moralnych w tym filmie. Nie jest taki jednoznaczny. Głównym bohaterem jest tutaj Brytyjczyk i gra go angielski aktor, młody człowiek. No świetnie zagrał tą rolę właśnie o takim chłopaku, który, w którym następuje przemiana. Nie? Chciałbym się Państwu tutaj do czegoś przyznać. Jestem kibolem. Co ma film Bandyta do tych tematów? Ano ma wiele. Jestem kibicem Widzewa od dziecka. I tutaj też chciałbym od razu wyjaśnić pewne nieporozumienie, bo czasami ktoś zwraca mi uwagę, że noszę tutaj barwy Wisły. Nic, <laughs> nic takiego. Jest to flaga Teksasu, tak żeby było jasne. Ja jestem kibicem Widzewa. E, Michał Lorenc na płycie naszego stadionu, nowo wybudowanego, powiedział takie zdanie, że tutaj nam, kibicom Widzewa, pozwala używać motywu z filmu Bandyta. Michał Lorenc jest autorem muzyki, soundtracku do tego filmu i jest taki piękny utwór, który zowie się Taniec Eleny. I każdy, kto kocha Widzew, <laughs> już pewnie się teraz uśmiecha w tym momencie. Na pewno warto też tutaj się wspiąć na górę do klasztoru Nazaretanek, bo to jest miejsce historyczne i poniekąd filmowe właśnie. Właśnie muszę sprawdzić, czy ono zostało użyte do filmu o kardynale Wyszyńskim.
Kolejny film mocno kojarzony z Bieszczadami i słusznie to film Ogniomistrz Kaleń. tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty pierwszy rok, Ewa i Czesław Petelscy, reżyserami tego filmu. I no, dużo tutaj takiej jest propagandy komunistycznej, no ale też i trochę prawdy historycznej jest pokazane. No bardzo ważna jest tutaj postać właśnie taka, dużo temu filmowi dodaje właśnie postać tytułowa i odtwórca tej roli. No Wiesław Gołas po prostu jest niesamowity. Fabuła, cała historia filmu Ogniomistrz Kaleń zaczyna się tutaj w Zagórzu, na stacji dworcowej, a raczej na placu kolejowym obok stacji. Ciężko było mi zidentyfikować to miejsce z racji tego, że zupełnie inaczej to wygląda. No to wiele, wiele lat upłynęło, ale ten budynek to był stary budynek dworcowy. Pokażę tutaj przebitkę. No i tutaj nasz sympatyczny bohater, spacerując tutaj po tym bazarku, tam spotyka taką dziewczynę, którą, której proponuje, że zabierze ją do Szczecina. Taką wartością dodaną tego filmu i w zasadzie podnoszącą atrakcyjność tego całego e, dzieła jest e, Wiesław Gołas w roli tytułowej. No mamy takie, taką mieszankę trochę takiego, nie wiem, Franka Dolasa powiedzmy, <laughs> z Rzędzianem z trylogii, taki no Polak, cwaniak, troszkę taki z poczuciem humoru, z dystansem, e, taki Szwejk można powiedzieć <laughs> nasz. Główną atrakcją Zagórza jest, są takie imponujące ruiny klasztoru pokarmelickiego. Znajdujemy się na rynku w Baligrodzie. Ogniomistrz Kaleń był tutaj kręcony. Nie wiem, pamiętacie tą scenę, kiedy on tam z oficerem przechodzą przez rynek i tam chodzą po tych takich macewach, którymi Niemcy utwardzili tutaj e, rynek. No nie potrafię, mam jakieś kadry z tego filmu, ale no, ten Baligród tak się zmienił po prostu od tego momentu, że od tego czasu się tak zmienił, że jest, nie ma możliwości, żeby cokolwiek tutaj zidentyfikować. Nie mam nawet pewności, czy ten budynek, który tam jest z tyłu, to jest jeszcze przedwojenny. Wszystko wygląda na taką nową zabudowę, stąd też nie będę tutaj nawet próbował czegokolwiek identyfikować. Jak widzicie Państwo, Baligród to nie jest jakaś ogromna miejscowość wielka. Kiedyś było to miasto, obecnie wieś.
No, ma duże historyczne tradycje. No, ten okres wojenny tutaj się przysłużył do tego, że zdegradował te, te miasto. Żołnierze zwykli mawiać, którzy tu stacjonowali, polscy, e, zwykli mawiać o nim e, Diabli Gród. Z racji tego, że no, to było bardzo niebezpieczne miejsce. Łatwo było tu życie stracić z rąk właśnie U P A. E, nocy ludzie zamykali się w domach. Baligród otoczony jest wzgórzami, z gęstym lasem, z jakimiś wykrotami, e, z jarami, także było gdzie się ukryć. Dzisiaj oddziały Ukraińskiej Armii Powstańczej miały możliwość właśnie zapanowania nad tym terenem, dzięki temu, że sprzyjała im część ludności. No i oczywiście ukształtowanie terenu. Tutaj widzimy pomnik poświęcony ofiarom U P A pod dowództwem tutaj Burłaka szóstego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Wojska e, niemieckie się wycofują, bo zbliża się front, zbliżają się Rosjanie. Okazuje się, że troszeczkę przedwcześnie podjęli decyzję o wycofaniu i teren jest jak gdyby niczyj do momentu, kiedy wkracza tutaj U P A. No i wybierają Polaków z kościoła i pod kościołem i tych mężczyzn wyprowadzają tutaj poza Baligród i mordują. W filmie również sceny kręcone były na Kirkucie. Obecnie no, zachowało się pięćdziesiąt macew, z czego jedna, czy jakieś najstarsze z, nawet z osiemnastego wieku. Koniecznie trzeba odwiedzić bar Siekierezada, będąc w Cisnej. Można rzec już o nim, że jest to bar kultowy. Kultowy bar Siekierezada ma tutaj bardzo silne konotacje filmowe i no nie ma wątpliwości, że wziął swoją nazwę od filmu Witolda Leszczyńskiego z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku, zatytułowanego właśnie Siekierezada.
Siekiera jedenaście.
A Siekierezada film na kanwie książki Edwarda Stachury Siekierezada. I cóż, wszystko fajnie, tylko jest jeden taki mały tutaj drobiazg. Film Siekierezada, mimo tego, że bardzo nam się kojarzy z Bieszczadami,
Zapraszam po dwie herbaty i wino grzane.
nie był kręcony w Bieszczadach. <laughs> Mały, mały po prostu drobiazg, nie? Mocną stroną filmu jest na pewno obsada. Przez Moment, widzimy nawet tam Daniela Olbrychskiego, a główną rolę gra Edward Żentara. I w filmie nie jest dopowiedziane, jaki jest finał, jakie jest zakończenie. Bardzo prawdopodobnie, że popełnia samobójstwo stojąc na torach. Atmosfera wokół tego filmu jest iście samobójcza. Bo tak, autor książki, nasz poeta Edward Stachura, umiera śmiercią samobójczą. Edward Żentara, który odtwarza rolę Janka Pradery, też nie jest tutaj w filmie powiedziane, tak <clears throat> dopowiedziane, jak kończy się w zasadzie ten film. Czy jest to tylko wizja Janka, że stoi na torach i nadjeżdża na niego pociąg? Aktor Edward Żentara po wielu, wielu latach popełnia samobójstwo. W latach osiemdziesiątych większość niespokojnych duchów, e, która uciekała w Bieszczady, no był taki fason w ogóle też w miastach, tak się nosiło, dżinsy i wojskowa kurtka. Oczywiście to były najczęściej kurtki z tam z Demobilu, tą kurtkę, <clears throat> którą nosił Rambo, czyli kurtkę e, M sześćdziesiąt pięć wzór. One w zasadzie się nie pojawiały w Polsce w tym, w tym czasie. To naprawdę był rarytas, jeżeli komuś się udało z zachodu sprowadzić autentyczną amerykańską kurtkę wojskową. I trzeba zauważyć właśnie, że Żentara w tym filmie chodzi w takiej kurtce. Daniel Olbrychski, który go odwiedza, również przyjeżdża w tej kurtce. I <laughs> chociażby teraz takie nawiązanie współczesne to <clears throat> serial Wataha. Wiktor Rebrow w trzecim sezonie chodzi w jakiej kurtce?
Siekiera sto trzydzieści.
Chodzi w kurtce M sześćdziesiąt pięć. Nie dajcie się Państwo zwieść pozorowi, że sceny w Siekierezadzie to sceny kręcone tutaj na tym bieszczadzkim Orient Expressie, czyli kolejce wąskotorowej. Sceny do filmu kręcone są w Puszczy Białowieskiej. Również kolejka wąskotorowa, która wyrusza z Hajnówki, ale nie dociera do Białowieży. Miałem okazję jechać i pokażę kilka zdjęć Państwu.
No ja już mam tę siedemdziesiątkę.
A wypalanie, przy wypalaniu te, tego węgla drzewnego?
dwadzieścia lat.
I to były już te, były te piece, te retory, czy jak ten, czy, na, czy retorty, przepraszam.
Retorty. Tak.
A, a, a wcześniej była jakaś inna technika wypalania chyba.
Tak? Nie leżę.
Mielerze właśnie. I to były takie stosy w usta układane.
Tak. Można było na, według przepisów najwyżej trzydzieści metrów sześciennych ułożyć.
Aha.
Znajdujemy się pod pomnikiem upamiętniającym walki U P A z milicją obywatelską i z Wojskiem Ludowym. No taki, to jest trochę komunistyczny relikt, tutaj mieszkańcy obronili to, co prawda, tłumacząc, że no po prostu tutaj brali ludzie udział, mieszkańcy też w tych walkach i warto by było to po prostu zostawić. W tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym kontrolę nad Cisną przejmuje manewrowa, e, konna grupa. I jednym z żołnierzy, który tam służy w tej grupie, jest pułkownik Gerhard, który jest, e, autorem książki takiej popularnej za moich młodych lat Łuny w Bieszczadach. Na podstawie tej książki właśnie powstał film Ogniomistrz Kaleń. Sama miejscowość Cisna tak jakoś specjalnie nie obfituje w jakieś atrakcje tutaj turystyczne. Poza tym wymienionym właśnie barem, e, Siekierezada, który nawiązuje do filmu. Ale okolice są naprawdę, e, doskonałe. Film, e, stosunkowo nowy, bo z dwa tysiące szesnastego roku. Reżyserem jest Wojciech Kasperski. Troszeczkę jest podobny w klimacie i też tematyce do, y, serialu Wataha, bo też pojawiają się uchodźcy, Straż Graniczna, taki thriller. Ekipa aktorska jest tak do, dobrze dobrana. Tutaj taką rolę taką mroczną ma Dorociński, ale obok niego pojawia się i Chyra, i Grabowski. I w tym miejscu, gdzie się znajdujemy, obecnie jest kawiarnia i sklep. Jak widzicie Państwo, bardzo dużo ciekawych pamiątek. Czy on mocno trzyma w napięciu? Bardzo dobrze się zaczyna, tak obiecująco. Właśnie tutaj przyjeżdża Chyra ze swoimi, e, dwoma synami. Spotyka starych przyjaciół, razem tutaj, e, w tym pomieszczeniu biesiadują. Że raz się sprawdziła ta sala w, w, w serialu Wataha, to widocznie filmowcy po prostu tutaj wrócili. A tylko wiemy, dzięki tutaj uprzejmości, e, pana, który jest właścicielem, e, dowiedzieliśmy się o tych wszystkich ciekawych rzeczach. Tutaj możecie medytować, tutaj możecie nabierać ducha, tu możecie ładować akumulatory. Bieszczady, nie Seszele, nie Zanzibar, nie Madera.